Cześć, mamy tutaj ocenić, dla jakiej podstawy logarytmu a podana równość jest prawdziwa. Zaczynamy od pierwszego, czyli wiemy, że a do potęgi drugiej musi się równać 25. To jest zgodnie z definicją logarytmu. No i teraz z tego wynika, że a będzie równe 5, bo założenie jest takie, że a musi być większe od 0 i różne od 1 zawsze, prawda, przy logarytmach, więc a równa się 5, ujemny wynik nas nie interesuje. Teraz tutaj następne, czyli a do trzeciej równa się 1 ósma. Możemy to sobie przekształcić. Jeśli nie widzicie od razu, to zamieniamy sobie to na dwójkę do trzeciej. No i teraz widać, że a równa się 1 druga. Teraz następne. Tutaj będzie a do minus pierwszej równa się i 0,25, czyli 25 setnych zapiszemy sobie jako 1 czwartą. I teraz widać, że a do pierwszej to będzie 4, prawda? Bo trzeba po prostu to odwrócić. A tutaj a do minus trzeciej równa się 64. To teraz potrzebujemy to zrobić tak. Możemy sobie zrobić obustronnie do potęgi minus 1. Jeśli zrobimy sobie obustronnie, to będziemy mieli a do trzeciej równa się 1 64. I jeśli a do trzeciej to jest 1 64, a wiemy, że pierwiastek trzeciego stopnia z 64 to jest 4, to znaczy, że a będzie równe 1 czwarta, bo tu na dole byłoby 4 do trzeciej, prawda? O, tak to wygląda.